Psychologia ludzi, którzy nie publikują swoich zdjęć w mediach społecznościowych. Czy zauważyłeś kiedyś kogoś, kto nigdy nie wrzuca swoich zdjęć do internetu? Żadnych selfie, żadnych fotek z uroczystości, zero aktualizacji. W świecie, w którym uwagę się nagradza, tacy ludzie wydają się prawie niewidoczni. Ale psychologia mówi, że to zachowanie wcale nie jest przypadkowe. Ono bardzo dużo mówi o ich pewności siebie, sposobie myślenia i inteligencji emocjonalnej. Przyjrzyjmy się temu, co naprawdę oznacza brak publikowania własnych zdjęć online. jeden. Prywatność ponad popularność. Ludzie, którzy rzadko publikują zdjęcia, zazwyczaj bardzo cenią prywatność. Nie dlatego, że są aspołeczni. Po prostu chronią swoją przestrzeń mentalną. Nie potrzebują lajków ani komentarzy, żeby poczuć swoją wartość. Polegają na wewnętrznej walidacji, a nie zewnętrznym uznaniu. To subtelny, ale silny znak wewnętrznego bezpieczeństwa. dwa. Silna samoświadomość. Badania pokazują, że osoby, które rzadziej udostępniają treści, często lepiej wiedzą, kim są. Znają swoje wartości, cele i to, co naprawdę ma znaczenie. Nie potrzebują potwierdzenia z zewnątrz, nie gonią za trendami i nie porównują się do innych. Ich szczęście pochodzi z wnętrza, nie z reakcji ludzi. trzy. Stabilność emocjonalna. Mniejsza aktywność w sieci jest powiązana z pewnością siebie i zdrowym poczuciem własnej wartości. Nie wrzucają selfie, żeby coś udowodnić, bo już czują się wystarczający. Tacy ludzie są zazwyczaj mniej lękowi, mniej głodni aprobaty i bardziej skoncentrowani na prawdziwych celach w realnym świecie. cztery. Introspekcja zamiast popisu. Osoby ciche w internecie często są głębokimi myślicielami. Myślą, zanim coś powiedzą. Publikują, gdy mają coś wartościowego do powiedzenia. Ich wewnętrzny kompas jest silniejszy niż opinie innych. Wybierają autentyczne rozmowy, a nie powierzchowne interakcje. pięć. Świadomość iluzji mediów społecznościowych. Doskonale rozumieją, jak social media potrafią zniekształcać rzeczywistość. Znają mechanizm porównywania społecznego. Chcąc chronić swoją psychikę, nie wchodzą w wyścig, kto żyje lepiej. Zamiast tego wybierają spokój i własną drogę. Kiedy widzisz kogoś, kto nie publikuje zdjęć, nie zakładaj, że jest nieśmiały czy aspołeczny. Może być dokładnie odwrotnie. Nie potrzebuje być widziany, żeby czuć się wystarczający.